Tylko teraz mi nie spierdol. Nie, czekaj. To chyba ja spierdoliłem. A nie wiem w sumie.
Ja nie wiem, ja tam stałem koło ciebie, ty coś tam na laptopie zrobiłeś. I nagle bach. Koniec misji, misji. Misja nieudana.
I chuj. I tyle w temacie. Nie, no teraz coś trzeba postarać. I po jajcach.
Ale ammo znalazłem teraz.
Ja tu pooczyszczam. No tu chodzą jeszcze, kurwa, snajpera mają gdzieś. Tylko nie wiem gdzie. A mi się wydaje, że ten skurwiel do mnie strzela, wiesz? Co ty odpierdalasz? Jak ty żeś tam wlazł?
Co? No gdzie ty jesteś?
No przez chwilę przez barierkę prze, prze, przechodziłeś.
A? Od tyłu tam podesz przeszedłem.
Ty, ale gdzie ten snajper?
Nie wiem, nie interesuje mnie gdzie ten snajper, ale jesteśmy atakowani kurwa z kilkunastu stron.
Wiesz co? Grę ściszę trochę. Żeby było lepiej. Ty słuchaj, ja to idę do tego domku.
No ale trzeba się skitrać do chaty, bo naprawdę się robi już o...
Tu jest ciężki dla ciebie.
naprawdę gorąco. Jest?
Ta apteczka jest.
O. Tu jest na dole Uzi dla ciebie.
Spoko. To zaraz wezmę.
Co mówisz?
To sobie zaraz wezmę. To ty cele sprawdzałeś?
Ja stoję przy drzwiach, tutaj jest za drzwiami. A ja idę po ciężki.
No, kliknij to. Jestem w jakiejś kuchni jakby co.
Dobra, spoko.
Schodzę do jakiejś piwnicy.
Jednych drzwi nie sprawdziłeś.
Są tu kalosze. To weź się sprawdź.
O, apteczka.
O, shotgun.
I nic, i nic poza tym. Nie, ja shotguna nie chcę. No jakoś nie tak. O, ty tam jesteś, dobra.
Allah Akbar.
Tylko uważaj, bo tam ich pełno może być, wiesz?
Nie wiem, właśnie czekam na ciebie.
No idę, idę, jestem blisko. Jestem. Dobra, jedę zobaczyć tamte pomieszczenia tutaj.
O nie, to ten kurwa skurwiałe gówno z tym skurwiałym laptopem. Nie wiem, czy go dotykać, czy nie. Jak znowu się popsuje.
Czekaj, co się stało? Gdzie, co, co, co znalazłeś? Nie, poczekaj, poczekaj, już do ciebie idę. To tego laptopa wciskałeś? Ale ty, jak ja do niego podchodzę, to nic się nie, nie pokazuje mi. Tobie się pokazuje coś? No to jest tylne wyjście z tego, tego domu. Czekaj, to zobaczymy drugie drzwi. Czekaj na mnie. Yy, taka dróżka tam była, z tego co ja na mapie widziałem. Tu jest zamknięte, bo próbowałem otworzyć, chodź, tutaj drabiną. Trzeba. To jest ten typ chyba, co wtedy go spotkaliśmy. On ma tą kartę do tych drzwi. Łatwo ci powiedzieć, chodźmy tam do niego. To ja mam tu mały problem. Bo te skurwysyny zasadzkę zrobiły. Się kurwa gnoje pokitrali. No. A, to jest do A K. <laughs> Nie, tu staram się szukać broni i ammo. No ja idę tam, gdzie mnie prowadzi ten, ten. Siu. Chyba tu mnie prowadzi. Ale tu jest ta brama zamknięta, no jak je... Czekaj, zobaczę cele. Dobra, już wiem jak idziemy.
Jeśli chcesz stąd wyjść, to chodź za mną. Nie wiem, nie widzę go.
Kurda.
Mapa pokazuje mi drogę. Kurwa.
Co?
Kurwa, rąbłem kierunki. Tu jakoś jest przejście, że do tego ten, do tej... A tu jest brama.
Czyli, a ty na mapie sprawdzałeś, tak?
No i na mapie pokazało mi tą ścieżkę tutaj. Musimy iść do tej strzałki. Alan Connors jakiś to jest.
Ty jesteś Connors, kurwa.
A to jest Alan Connors.
A skąd wiesz, jak ten Connors, z którym chodzisz, się nazywa?
Tak tu pisze, że mamy z jakimś Alanem Connorsem się skontaktować.
Kurwa. Chuj mnie strzeli. Ta mapa też jest pierdolnięta jakaś chyba.
Nie, ja zaraz by znajdę drogę. Tyle ci... Mm, teraz prosto.
Dawaj, przykopiemy się. No chuj ten snajper znowu.
O kurwa, dostałem.
Ja pierdolę, gdzie on jest?
Ale jak dostałem? Nie wiem, ale przed chwilą mnie zajebiście trafił.
A dobra, już wiem, gdzie on siedzi.
Gdzie?
Dobra, już go nie ma. To teraz nieistotne. Nie to nim jak szatan.
Dobra, mam przejście, chodź. Chyba.
Chyba. W moim słowniku nie ma takich słów jak chyba, nie umiem, nie potrafię.
Ta, mam przejście.
Nie daj się wyprowadzić z równowagi.
<laughs> Kurwa mać.
Kurwa mać! O, tam chyba musimy iść. Daj, tu będzie ten ziom. Daj, pozbędziemy się tego robactwa. Jeb go z dyni, pysk.
Te apteczki zbieraj, bo się później przydadzą.
Spokojnie, spokojnie.
Panie przodem.
Spierdalaj. <laughs> O, jest Alan. Dobra.
Co ty kurwa na stół włazisz?
Ja nie, stoję koło stołu.
Dawaj kurwa, chciałem wziąć.
Musimy iść tam, gdzie te drzwi były, co nie mogły się otworzyć.
Ta, wiem.
Ty jak ty przez te drzwi przeleciałeś?
Ja nie przeleciałem żadnych drzwi.
Przed chwilą cię zniknąłeś za tymi drzwiami, co tu są koło nie. Dobra, dawaj, idziemy tam. A nie, poczekaj, bo tu strzałka pokazuje coś. Kurwa, ile obiektów mamy.
Łal mu zajebałem w brzuch. Dobra, chodź. Nie ma lipy.
Czekaj, bo chyba trzeba go pilnować.
Nie wiem. Ale on nie idzie za nami przecież.
No ale jeden cel misji jest skierowany na to, na to miejsce tu.
Aha. To chyba trzeba zbombardować.
Ale co, z nim w środku?
Hmm? Jak widzę taką wieżę w takiej grze, to myślę od razu, że trzeba ją zniszczyć.
A, no właśnie, wieża.
Dobra, rozkurw ją.
A ja myślę, że ja mam ten laser?
No ty masz, bo ja nie mam.
A no jest. Leci! Dobra, se klęknę i se popatrzę. Czarny jastrząb?
Czarny... Czarna knaga przyleciała.
Black Hawk.
A Hawk. Hawk. Black Hawk. <laughs> Dobra, rozkurwię. Możemy iść.
Dobra, zaraz poczekaj, kolejny cel misji.
Chodź.
Yy, dobra, z tym komputerem też coś trzeba będzie zrobić, wiesz? Daleko beze mnie nie pójdziesz, bo tą kartę mam ja.
To rusz tyłek.
Chyba że mnie zabijesz i mi ją zabierzesz. <laughs> O kurwa, alarm się włączył. Wyłącz to!
Przecież on był włączony cały czas, ja go chciałem wyłączyć. Chodź kurwa.
A to nie było przypadkiem w podziemiach? To ty na górę lecisz.
No faktycznie.
Ale dobra, otworzyliśmy te drzwi i co?
Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Pocę się! Zhakowałem tę Marię. Jest, winner.
Aha, dobra. Chodź tu.
Nic się nie wyłączyło.
Chodź tu. Osłaniaj mnie. Podkładam C cztery pod komputer.
To jest komputer?
No tak tu piszę. Main komputer.
To ten komputer to chyba trochę stary jest.
Nie wiem.
Pewnie pięć minut obliczę, ile jest pięć plus pięć.
Dobra, chodźmy gdzieś daleko stamtąd, bo... Stąd, bo naprawdę jak to wyjebie.
A to się dobry sprzęt będzie marnował.
Chodź tu.
Nie, to nim jak szatan. Dobra, możemy iść.
A teraz co? A, ucieczka.
Spierdalać!
Teraz będzie najgorsze.
Nas będzie goniło stado dzikusów. Nie, tędy nie.
Nie, będą czekali na nas już. Z tego co się domyślam. Trzeba mieć zapas amunicji.
Dobrze, idziemy?
Zaraz ci powiem. Gdzie my w ogóle mamy uciec? Nie, chyba. Poczekaj, już ci mówię, bo... Yy.
Na tą plażę mamy się wrócić.
No, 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 ale poczekaj, poczekaj.
To nie w tą stronę.
Dobra, dobra, idź tam, gdzie skąd przyszedłeś.
Czyli gdzie? Tam, gdzie byłem, czy...
No, no tam, gdzie przed chwilą sam skąd szedłeś. Idź, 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 idź i skręć w lewo. Jest jakieś przejście, idź prosto i zobacz, czy jest przejście.
Jest.
Jest?
Jest.
Czekaj na mnie.
O kurwa, ale się skitrał, nie widziałem go.
Tędy mamy iść, bo jest droga na mapie pokazana, jest, że jest tam tędy przejście.
Sznela!
Bez problemu, bez problemu uciekniemy.
Sznela! Rychem bomben machen.
Jak to było? Lord... E, La, Lasken...
Unrich von Laskongen.
A. <laughs> Ulrich von Laskengen. Deinen Bombenrichen.
Unrich von Rychongen.
Laskengen lepiej brzmi. Rychugen.
Ale to też jest śmieszne. Ale ten Unrich jest sobie śmieszny.
Ulrich.
Do ogniska. Co za Harry Potter był, kurwa?
No co to kurde było? Ej, którędy teraz? Tędy?
Tak, tędy.
No no.
On jak Harry Potter wygląda, widziałeś?
Dobra. Harry Portier.
Harry Pojeb.
Harry Pojepis jaką pedała.
<laughs>
<laughs> Dostał liścia.
Z bani dostał, to jest najlepsze, kurwa.
Z bani? Myślałem, że liścia dostał.
Z Baśki dostanie? Nie. <laughs> Z Baśki.
Z baćki. O kurwa, ile ich jest. Zobacz.
Biegnę jak po zupę, kurwa. Jak na wyprzedaży MediaMarket. Bo kurwa <laughs> śledzia.
Tak, po tego, po dorsza. Jakby leciał ten dziadek najlepszy.
Jakby leciał.
No. Ręce rozłożył, jakby leciał.
Rozkładam ręce i jestem samolotem.
Może myślę, że będzie miał lepszą aerodynamikę.
Ty nie pierdol! Kurwa, co za...
Łatwo powiedzieć, zabezpieczyć sektor.
Co za chuj. Dwa razy w plecy dostał, jeszcze biegnie. Ty kurwa. Jaki uparty. Ja go zabiję.
Może to są, to może są ci z tego, z Call of Duty, co?
Gonię go, kurwa.
Jak myślisz?
Ja go gonię, kurwa.
E, dobra, powiedz mi jedną rzecz.
Nie. Nie ma opcji.
Call of Duty,
Gdzie ten skurwiel uciekł? Ale farciarz jebany.
Call of Duty wszyscy praktycznie ci, bo, ci lepsi z twojej drużyny byli nieśmiertelni, nie? To powiedz mi, dlaczego oni tylko ich na wojnę nie wysłali, ale ciebie też?
No. Jezu, bo to są postacie fabularne, one nie mogą zginąć.
No nie mogą, no to dobra, no ale jak ty tam grasz, to ty giniesz, to po co ty tam jesteś potrzebny? Jakim to, jak oni są nieśmiertelni, ich to nie rusza, co oni robią.
Bo jakby ciebie tam nie było, to byś miał w to grać.
Nawet nie wiem, po co takie gry stworzę, gdzie oni...
To jak ta kurwa mysz i szczur.
Gdzie oni wszyscy są nieśmiertelni, no bez przesady, no ej.
Że wyeksmitowali ją za, za myszy w domu. A nie za szczury, bo szczury są na zewnątrz, a myszy, myszy są wewnątrz.
No.
A jak mysz wyjdzie na zewnątrz, to będzie szczurem?
Nie wiem, to już jest ostra jazda bez trzymanki.
Nie, bo myszy nie ma na zewnątrz, są tylko szczury.
Jaki typ, ja już w niego w prawie cały magazynek wbijam, a ten jeszcze stoi.
No tamten był dobry, zobaczysz na filmiku, kurwa. Zapierdalał.
Leci?
Nie, no właśnie nic nie leci. No nie widzę nic, kurwa. A, idą, kurwa. Ty, on mam bazukę na plecach, weź go ściągnij.
Kto im takie zabawki dał? Uważaj, tamten jeden, kurwa. Z bazuką. Mógł jebnąć z bazuki do nas, a nie.
No właśnie raz strzepnął, myślałem, że mnie trafi. Tylko że wy, wy, w, trafił koło mnie. Wybuch był koło mnie i mnie nie, nie uszkodziło.
No i co, kurwa? Gdzie, gdzie jest ten helikopter?
Nie wiem, nie pytaj się mnie. Wiem, że mamy zabezpieczyć ten sektor. A jak długo to nie... E, ulecz się. Chyba że masz mało apteczek.
Wyleć się. Mam, mam dużo.
Ulecz, wylecz, obojętnie.
trzynaście.
Ja piętnaście.
Allah Akbar. Strzelanie pierdol.
Ja tu mogę prowadzić ciągły ostrzał, bo masz dwieście naboi w magazynku.
Bez sensu, kurwa, trafisz trzy razy. <laughs>
To bardzo śmieszne.
No nie? Trzy czwarte naboi poleci, kurwa, w kamienie.
O, bazuka.
<laughs>
No jak oni się chowają, a ja walę po drzwi.
George Michael Jordan. No.
A powiedz mi, ty, można się położyć yy, żywym, a obudzić się martwym? Albo można się położyć...
No jak się obudzisz, to będziesz żywym.
Albo, albo położyć się żywym, a obudzić się martwym. Leci.
Nie, no czekaj. Bo jak obudzisz się martwy, to już będziesz żywy, czyli nie można się obudzić martwym.
No nie można chyba.
Można iść spać żywym. Czekaj.
No dobra, ale to jest ta sama filozofia co z tym...
Chyba że będziesz zombie.
Ale to, no właśnie, ale to jest ta sama filozofia co z tym.
Wyższa logika.
Ze szczurem. Że jak mysz wypuścisz na dwór, to ona jest myszą czy szczurem? Bo szczury mieszkające na... A jak wejdą do domu, to są myszami, czy dalej są szczurami?
Myszy są wewnątrz, a szczury na zewnątrz.
No tak, no wiesz. B, piątkę dostałem.
Też piątkę dostałem. Kurwa chcę! Ja chcę szóstkę.
Dobra, zobacz, jak się nagrało.
Dobra.